Witam. Następna naprawa radiotelefonów, następnych paczek, a w nich na przykład prezydent Lincoln. W tym radiotelefonie, albo ten radiotelefon jest w tej chwili, czy pracuje na zwarciu. To znaczy po prostu nic nie ma. Nie ma odbioru, nie ma nadawania, radio w ogóle nie świeci. Bezpiecznik jest tak spalony, 10-amperowy, że aż nawet prawie że rozpuściła się obudowa od bezpiecznika. Rozkręciłem radio, zobaczyłem w środku, jak to zwykle bywa, przestraszyłem się, więc chciałbym zademonstrować, jak to radio wygląda w środku. W tylnej części radia mamy zamontowane takie gniazdo dodatkowe. Zapewne jest to do głośnika zewnętrznego, natomiast zewnętrzny głośnik w oryginale można podłączyć do tego gniazda. Natomiast tu jeszcze mamy gniazdo takie bezpiecznikowe w takiej obudowie. Ja to może rozłączę. Bezpiecznik 10-amperowy oczywiście spalony. Radio pracuje na zwarciu. Jest gdzieś zwarcie w środku w radiu. Sama obudowa od bezpiecznika jest no taka w środku brzydka, już jakaś przysmażona. Głośnik prawdopodobnie był już wymieniany, chyba nie jest oryginalny, ale jeśli jest sprawny, może być. Głośnik połączony jest takimi grubymi, sztywnymi, pancernymi przewodami. Natomiast przewody zasilające są przylutowane bezpośrednio do płytki. Gniazdo już jest nieczynne, nie ma tu wtyku, tylko na przelot przez gniazdo przechodzą przewody zasilające i przylutowane są bezpośrednio do płytki do radia. Tu mamy też jakiś dodatkowy przewód, który no nie widzę w tej chwili, skąd on idzie, gdzieś tam z płytki z przodu przy Przy gniazdku mikrofonowym i gdzieś z drugiej strony. Tu widzę jeszcze przy płytce od reflektometru coś już było lutowane. Widać to po prostu. No i co jeszcze tu z tej strony mamy? Niech ja sobie to obejrzę. No tu było widać już coś wymieniane, lutowane. Przewód był przecięty, też gdzieś idzie w stronę gniazda mikrofonowego. O właśnie, tu mamy następny przewód, który jest też bezpośrednio. To jest wyjście z generatora. Może też zrobię zbliżenie zaraz. W tym miejscu powinno być gniazdo i wtyczka do tego przewodu zamontowana. Natomiast to również jest przylutowane bezpośrednio do płytki. Nie można tego odłączyć, tylko trzeba rozlutować, także to w zasadzie powinienem wymienić. Tamto gniazdo powinno wyglądać dokładnie w ten sam sposób. O, tak jak tu mamy, o, płytka luźna, niedokręcona. Ja jeszcze nic tu nie ruszałem, a już płytka jest poluzowana. O, właśnie takie coś tu powinno być. Także to też płytka procesorowa. Na niej trzeba będzie wymienić gniazdo i założyć czy przylutować nowy przewód. O, właśnie tu nowy przewód z wtyczką. Do poprawienia. Teraz z drugiej strony zobaczymy. Tu mamy jakiś podpis jeszcze. Rep 10.10.93 rok. Możliwe, że reparacja, czyli naprawa. No to z tej strony wygląda w ten sposób. I to, co mówiłem, że jest lutowane, o, tu mamy płytkę od reflektometru. Radiotelefon posiada wbudowany reflektometr. No tak to wygląda ładnie, cały radiotelefon. No oprócz tego i tu tego dorobionego gniazda z pancernymi przewodami. Tu też jakiś przewód idzie po cewkach od końcówki mocy, od nadajnika.
No zobaczymy sobie to, może też zrobię zbliżenie i pokażę. Płytka od reflektometru zapewne popękała i została przylutowana drutami do płyty głównej. Chyba z tego, co mogę podejrzewać, ktoś, kto zakładał gniazdo do głośnika zewnętrznego, nie wylutował tej płytki, ona mu w czasie montażu gniazda popękała i tak to zostało właśnie naprawione. A na płytce od pomiaru SWR-u, od reflektometru, ktoś przylutował po prostu takie diody prostownicze, które można zastosować w zasilaczu. I już w radiotelefonie mamy kilka usterek do naprawienia. No przede wszystkim trzeba usunąć zwarcie w układzie. Mam nadzieję, że nie jest spalona końcówka mocy, bo to znacznie podniesie koszt naprawy tego radia. To przydałoby się wymienić, żeby nie robić takiego druciarstwa i pajęczarstwa, jak tu ktoś zrobił, czyli po prostu druty, druty, druty i wisi to wszystko w powietrzu. Warto by wymienić na płytce procesorowej gniazdo oraz ten wtyk nowy zamontować. No pewnie razem od razu z całym przewodem. Nie ma co się bawić. Czas to też pieniądz. No i zajrzeć jeszcze do przewodu zasilającego. Może spróbuję znaleźć jakieś gniazdo, może wtyk oryginalny, no tak, żeby to miało ręce i nogi, ładnie wyglądało i później przez następne kilka lat czy kilkadziesiąt, żeby radiotelefon poprawnie i sprawnie pracował, aby użytkownik miał z tego radiotelefonu jak największe zadowolenie. Prezydent Lincoln naprawiony. Na początek musiałem usunąć zwarcie. Okazało się, że była uszkodzona, spalona dioda zabezpieczająca radio. Prawdopodobnie albo praktycznie na 100% ktoś pomylił plus z minusem. Także tylko ta dioda była uszkodzona. Na szczęście nie tranzystor w końcówce mocy, no bo naprawa byłaby już chyba w zasadzie nieopłacalna. No ale to już musiałby zdecydować właściciel. Wymieniłem gniazdo zasilające, zamontowałem wtyk zasilający.
No, wymieniłem bezpiecznik, poprawiłem jeszcze gniazdo bezpiecznikowe, ponieważ nawet o takie te łączówki też już były bardzo mocno zmęczone. Następnie, jak już radio uruchomiłem, no to przede wszystkim wymieniłem płytkę od pomiaru SWR-u. Tak ona wyglądała poprzednio. Także jest wymieniona cała płytka, a tu widać diody od prostownika, ktoś takie wstawił, nieistotne. No, już mnie denerwowały te pancerne przewody przy głośniku, też je wymieniłem. Przy okazji okazało się, że śruby też były niepodokręcane od obudowy, też tam brakowało śrub, więc uzupełniłem, żeby to się wszystko jakoś, powiedzmy, kupy trzymało. Wymieniony jest cały przewód, ten właśnie od generatora, łącznie z gniazdem, to też zostało wymienione. Co dalej? No, zestrojony jest odbiornik, zestrojony jest nadajnik, zestrojone są generatory i radio w tej chwili tak sobie działa. Filtr przeciwzakłóceniowy działa. Można wypróbować teraz nadajnik. Odłączę antenę i podłączę może reflektometr na sztucznym obciążeniu i pomiar częstotliwości będzie można wykonać. I teraz znów trzeba troszeczkę odjechać. Odjedziemy sobie tu, kamera jeszcze trochę do góry, w ten sposób. I może podłączę generator, żeby nie męczyć Oli. Co my tu mamy? Tradycyjnie 27200, modulacja AM. Zobaczymy sobie częstotliwość i moc wyjściową i z modulacją.
Częstotliwość ustawiona praktycznie idealnie, moc prawie do 14 W dochodzi nośna, z modulacją 27 W mocy PEP. No to może wstęga górna USB, uruchomiony nadajnik, brak mocy wyjściowej prawidłowo, uruchomiony generator, 37 W mocy SSB. To teraz jeszcze wstęga dolna, uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo, uruchomiony generator, 38 W mocy SSB. Radio gotowe, można zabierać się za następne radio. A w następnej paczce, bo już otwierałem, prezydent Jackson powędruje do Anglii. Prezydent Jackson pierwszej generacji, radiotelefon w bardzo ładnym stanie. No ma jakieś tam drobne ślady użytkowania, ale jest jak na swój wiek, można powiedzieć, stan bardzo dobry. Można powiedzieć 9 z plusem i to z dużym plusem. W tym radiotelefonie będę robił pełny tuning plus sprawdzenie parametrów, no wiadomo, zestrojenie, no co tam można zrobić. Na pewno zauważyłem już konserwacja potencjometrów, przełączników z upływu czasu troszeczkę trzeszczą. Ale mam tu taką karteczkę, pozwolę sobie przeczytać. Dzień dobry. Przesyłam radio Prezydent Jackson 1, który pochodzi z mojej kolekcji, a którego odkupił ode mnie kolega Darek z Anglii. Nie będę tu czytał miejscowości. I na jego prośbę przesyłam do sprawdzenia oraz wykonania w nim. No właśnie, mam nadzieję, że uda się nagrać film. To będzie najnudniejszy i najkrótszy film ze stajni Saxona, bo z mojej wiedzy radio niegrzebane, oprócz przeróbki skrótu mocy w miejsce mic gaina i zestrojone dobrze. Żal się pozbywać, ale mam takie dwa i postanowiłem z jednym się rozstać. PS. Oglądam od czasu do czasu pana filmy i bardzo cenię za wiedzę oraz poczucie humoru. No to zobaczymy sobie, sprawdzimy, jak ten radiotelefon działa, jego parametry przed tuningiem.
Głośnik szumi, modulacja AM, podstawowa 40, radio ustawione w zapadce w piątkach, pełna czułość mikrofonu, moc wyjściowa. No właśnie przy tym radiu niestety, ale jest troszeczkę, albo powiem, za cienki przewód zasilający. Jest bardzo cienki. Do tego typu radiotelefonów niestety stosuje się grubszy przewód zasilający, ponieważ na takim przewodziku będą niestety większe spadki napięcia. No to podłączymy sobie teraz jeszcze pomiar mocy i modulacji, 20 kanał. Sprawdzimy moc i częstotliwość radia. 11,6 W, częstotliwość ustawiona, no bardzo, można powiedzieć rzeczywiście bardzo ładnie, bo niecałe 200 Hz powyżej kanału, no to jest wynik bardzo dobry. Tym bardziej, że radio zimne, więc jeśli się rozgrzeje, to ta częstotliwość sobie jeszcze zjedzie w dół. Uruchomię teraz generator z modulacją 21 W mocy PEP. Wyłączymy to i teraz jeszcze wypróbujemy w modulacji SSB. Przepraszam, to nie ten potencjometr, nie ta gałka. Teraz mamy uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo. Uruchomię generator, 27 W mocy przy modulacji SSB. Jeszcze wstęga dolna. Uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo. Uruchomiony generator, 28 W mocy, czyli prawidłowo. No to rozkręcam radio, czas start, zabieram się za tuning i konserwację radiotelefonu. Radio już po tuningu, tak jak życzył sobie klient. Wykonałem pełny tuning, zakonserwowałem potencjometry i przełączniki. Radio, można powiedzieć, bardzo ładnie stało w częstotliwości, tam odchyłki rzędu 30-40 Hz. Skorygowałem to, co mogłem zrobić, jest wykonane w tym radiotelefonie. Klient zażyczył sobie, aby podłączyć miernik PLJ 8 LED. Jest podłączony, proszę bardzo. Również zamówił u mnie mikrofon ze wzmocnieniem i z echem. Można te mikrofony kupić na mojej stronie internetowej, są wystawione.
w zakładce promocje. Także Superstar DM452, tego typu mikrofonik z bardzo elastycznym, długim, miękkim przewodem. Także nie będzie sztywniał na mrozie, nie będzie twardniał. Uruchomimy radio, zobaczymy. W tej chwili radio ustawione jest na górnej wstędze USB. Podstawowa 40, 20 kanał, oczywiście w piątkach. Nie będę zaznaczał tu paseczkiem zer, ponieważ jest dołączony miernik częstotliwości. Natomiast radiotelefon jest lekko ciepły, po tuningu wiadomo, ale jeszcze nie na tyle rozgrzany, także ta częstotliwość sobie dojdzie. A jak się rozgrzeje jeszcze bardziej, to sobie przejdzie, ale to tak niestety wygląda z radiotelefonami tymi. I nie tylko, oczywiście. Jeśli przełączymy na dolną wstęgę LSB, proszę zobaczyć, tu już miernik co innego pokazuje. Należałoby ustawić odpowiednią wartość tu przyciskami, tak samo jak dla modulacji AM. Tu też powinno to być ustawione przyciskami. Jak to zrobić, pokazałem w jednym z poprzednich moich filmów. Także z powrotem ustawię wstęgę górną USB i ta częstotliwość będzie sobie jeszcze malała. To może teraz podłączę miernik mocy i sprawdzimy, jaka jest moc wyjściowa po tuningu. Pomiar mocy wyjściowej i częstotliwości nadajnika po tuningu. W tej chwili mamy modulację AM, podstawowa 40 w piątkach. Ten miernik częstotliwości będzie pokazywał nam częstotliwość pracy nadajnika, natomiast ten będzie oczywiście pokazywał w tej chwili głupoty. Należałoby go tam przełączyć, ale nie będę tego robił, nie ma sensu. No i oczywiście ten jest podłączony wewnątrz urządzenia. Także ten pokazuje częstotliwość pośrednią, natomiast ten pokazuje już częstotliwość pracy nadajnika, to co już wychodzi z radia. Częstotliwość ustawiona praktycznie idealnie. Moc wyjściowa 17 W. Uruchomię generator z modulacją 31 W mocy PEP.
To może teraz wstęga górna USB. Uruchomię nadajnik, brak mocy prawidłowo. Jak widać, ten miernik częstotliwości pokazuje prawidłową częstotliwość, natomiast teraz ten pokazuje głupoty. Uruchomię generator. Moc SSB 34 W. Jeszcze wstęga dolna LSB. Uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo. Uruchomię generator. 35 W mocy SSB. Radiotelefon sprawny, odbiornik zestrojony. No tu niewiele było roboty, aczkolwiek i tak strojenie generatorów to jest 2-3 dni, więc też troszeczkę się zeszło. Ale radiotelefon już jest gotowy. Tam odchyłki, powiedzmy, częstotliwości były rzędu 30-40 Hz. Nie jest to wiele, ale ustawiłem to, co mogłem. Radiotelefon powędruje niebawem do Anglii, także myślę, że właściciel nowy tego radia no, będzie zadowolony z tego sprzętu, także dodatkowo właśnie dokładam tu mikrofon ze wzmocnieniem i z echem. Przewód zasilający, ten, który pokazywałem, no tamten był cieniusieńki, w czasie nadawania by występowały na nim duże spadki napięcia, więc zastosowałem przewód taki, jaki powinien być fabrycznie oryginalny. No i jeszcze kilka innych dodatków, także w zasadzie to chyba byłoby na tyle przy tym radiotelefonie. Wobec powyższego życzę właścicielowi dalekich, udanych łączności. No oczywiście wszystkim życzę teraz udanych, dalekich łączności. Mam nadzieję, że dzięki temu sprzętowi będzie mógł teraz śmiało połączyć się z Polską, porozmawiać z naszymi, że tak powiem, ziomalami. No oczywiście przy dobrej propagacji, jak będzie dobra propagacja. Także jeszcze raz udanych, dalekich łączności dla wszystkich i pozdrawiam.